Bóg Starego Testamentu bywa przedstawiany jako surowy i gniewny, ale czy to oznacza, że jest tyranem? Aby to zrozumieć, musimy spojrzeć na kontekst historyczny i kulturowy tamtych czasów. Stary Testament opisuje społeczeństwa, gdzie przemoc, niesprawiedliwość i bałwochwalstwo były na porządku dziennym. Surowość Bożych działań często miała na celu powstrzymanie rozprzestrzeniającego się zła i ochronę jego ludu przed destrukcyjnymi praktykami. Ale nawet w Starym Testamencie widzimy Boga jako pełnego miłości i miłosierdzia. W księgach prorockich czy psalmach objawia się jako dobry pasterz i troskliwy ojciec. Na przykład Psalm sto trzeci, werset ósmy mówi, że jest miłosierny i łaskawy, nieskory do gniewu. Bóg wielokrotnie daje ludziom szansę na nawrócenie, posyłając proroków, by przypominali o Jego przymierzu i obietnicach. A więc czy Bóg Starego Testamentu to tyran? Nie, to kochający Bóg, ale równocześnie sprawiedliwy sędzia, który karze za nieposłuszeństwo. Daj znać w komentarzu, co ty o tym myślisz.